Hejka, tu Milenka. Hejka, tu Milenka. To Marcysia robiła w klubu Maluszka.
Cześć, cześć! A my się wybieramy do babci dzisiaj, Reginy. Tak? Z niespodzianką.
I tutaj mamy
Co tam Milenka przyszykowałaś dla babci?
to.
No. No, to akurat przygotowała Marcelinka, tak? Gdzie ona to przygotowała?
W klubu Maluszka.
No opowiadaj, opowiadaj nam.
Ona przygotowała to w klubu Maluszka.
Tak, wczoraj to robiła, nie?
I tu pisze Marcelinka.
Tak.
Marcelina raczej, ale nie Marcelina Gert.
Nie, nie pisze Marcelina Gert, pisze Marcelina, no. Tak, tutaj mamy taką filiżaneczkę z talerzykiem. Babcia będzie mogła sobie z niej zrobić herbatki. Oj, tylko nie szczaskaj.
Albo kawy.
Albo kawusie pić, no. I co tam jeszcze przyszykowałaś?
Takiego reniferka kupiłam.
No.
Słodziak.
Słodziak, słodziak, ekstra. I co tam jeszcze masz, co?
Czekolada wielka.
No i co jeszcze? Jeszcze coś? A i to serduszko, co Milenka robiła. A zobaczcie Marcysię. Marcysia też już jest wyszykowana.
A popatrzcie na moją sukienkę.
No. Wystrojone dziewczyny są i czekamy, aż pójdziemy do babci w odwiedziny. A ty co to za miny robisz? Dawaj buziaka. Ale słodki. Jeszcze czuć te malinki wczorajsze. No.
A ty co?
No. Co, Marcysiu, powiesz? Ćwiczysz jeszcze? Przed wyjściem?
Tak.
To zrób nam pajacyki może, co?
Nawet można tak.
No, to chyba robisz aniołka, jak ze śniegu to mi przypomina, a tobie?
Tylko że ja to tak robię.
Co? Aha, klaskałaś tam, no. Takie pajacyki sobie wymyśliłaś. Co będziesz robiła? Co tu masz?
Raidera.
Raidera?
No.
Aha, gdzie on ma swój pojazd?
I tu jest tylko pojazd.
Znalazłaś?
Mam.
To chyba Marcelinka się nim dzisiaj bawiła od rana, co?
Pip, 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 pip.
Gdzie jedziesz?
Akcja ratunkowa! Bo potwór jest świnia!
Nie, ja nie jestem potworem. Oszalałeś! Ja nie jestem potworem. Same szaleństwa. O, Marcelinka tutaj coś ci maluje, widziałaś?
Potwór, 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 potwór.
Ej! Daj już spokój. A jeżeli Wam się podobają nasze filmiki, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału razem z...
Dzwoneczkiem! Brrr! Dajcie dużo łapek w górę i naciśnijcie na dzwoneczek.
Tak, już o dzwoneczku to ja już mówiłam.
To co, szykujemy się już? Może spakujesz to wszystko do tytki, co?
Patrzcie na tego rajdera szalonego. Potwór świnia!
Ej! Ona zwariowała dzisiaj.
Nie!
Ryder został kaleką. Wypadły mu nogi. I co teraz? Będziemy musiały to włożyć.
Pokazać wam sztuczkę? To się tak otwiera.
No, musisz to włożyć.
Tylko że ja nie potrafię.
Nie, no to później ja ci pomogę. No, to pakuj wszystko ładnie do tytki.
A jak to
Zacznij może od czekoladki.
Dobrze. Czekajcie, czekajcie.
Czekoladki.
Czekoladę. Czeko, czekoladę. Czekoladę, czekoladę. Czeko, czekoladę. Teraz rysunek.
Ale Marcysiu, my nie wyciągamy, my pakujemy, wiesz?
To nie jest dla ciebie.
My pakujemy, tak? Bo jedziemy zaraz. I Marcysia się nam zdenerwowała. No, już jest w porządku?
Jeszcze nie.
No, to pakujcie.
Nie. I już spakowany i no to chyba się wybieramy już na biurko. Powolutku, żeby tego nie strzaskać.
U? Ale się nic nie stało.
Czekoladę! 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 Czeko, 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 czeko.
A wy nam dajcie znać, co wy lubicie słuchać i śpiewać. Bo Milenka tam jeszcze ram sam sam. Chyba kosmiczna żaba.
I jeszcze bananinami.
Tak, i banany nany.
Powiem wam ten wierszyk, co Skarbonita mnie tego nauczyła.
No.
Żyj nam, babciu, lat ze 200, bądź najlepsza w całym mieście. Gdy za dużo rozrabiamy, pod twe skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Bądź więc zdrowa, uśmiechnięta, tego życzę ci, wnuczęta.
Brawa, brawa, brawa dla Milenki.
Brawo, brawo dla Skarbonity!
A Milenka dzisiaj ma dużo, dużo energii i skacze. I rozrabia. I nawet miny robi, widzicie wy to?
Miałaś tego nie mówić.
Miałam tego nie mówić? Ja nie muszę tego mówić. Widzowie nasi kochani to widzą. <laughs>
Guli, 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 ram, sam, han, arafi, arafi. Guli, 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 ram, sam, sam.
No, super. To bijemy brawa.
Lubię jeść, jeść, jeść. Ups.
Uważaj na Marcysię, no.
Lubię jeść, jeść, jeść. Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, nany, nany. Lubię jeść alo banana, banana, nana, banana, nana, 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 nana.
No to ja myślę, że tym akcentem się właśnie z wami żegnamy.
Czekolada.
I lecimy, kończymy już, Milenka. To życzymy wam dzisiaj wszystkiego dobrego, buziaczki dla was. Coś tak śmiejesz?
Ko, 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 ko. Kwa, kwa, kwa. Ćwir, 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 ćwir.
No, pa, pa!
Papa.